W ciągu dalszym pan Sławomir Zakrzewski, w związku z tym, że z przyczyn technicznych przerwało nam nagranie. Bardzo proszę, panie Sławku.
Po prostu wyczerpał się film. Natomiast dobrze, chciałbym uzupełnić to, co powiedziałem do tej pory, skorygować też między innymi daty. Otóż staliśmy pod Sejmem z kolegami z transparentem Ruch Suwerenność Narodu Polskiego późno, późno wieczorem, w godzinach no, jakby tragedii narodowej, bo zgraja przestępców, bo takich trzeba nazwać, którzy tak jakby na melinie się spotkali, bo kryminaliści tak mają i to trzeba używać chyba tej nomenklatury, próbowali nam olbrzymi majątek ukraść. To było w nocy z 17 na 18, nie tak jak powiedziałem 16 na 17. Otóż w tym dniu także z kolegami byliśmy i pojechaliśmy pod Sejm z pikiety, którą robiliśmy, witając prezydenta Ukrainy, to znaczy tego, który samozwańczo właściwie przy pomocy sił zewnętrznych przejął władzę z grupą też kryminalistów. Pan Petro Poroszenko, czy nie wiem, jak on się tak naprawdę nazywa, bo to jest niby ukraińskie nazwisko, natomiast wiemy, że jest z chazarskiej rodziny, multimilioner, jeśli nie miliarder. Na wschodzie się określa ich jako oligarcha, król, tak zwany król czekolady. Człowiek, który dorobił się na prywatyzacji majątku właśnie tam państwowego na Ukrainie. Fabryka czekolady przecież nie powstała z pracy jego rąk i jego bliskich, tylko został to majątek przejęty i przy pomocy niewolniczej pracy społeczeństwa, tych, którzy tam żyją za marne grosze, ciężko pracując, dorobił się olbrzymiego majątku. Między innymi warto popatrzeć w internecie, jaki posiada pałac, w jakim pałacu mieszka. Można powiedzieć, że większy od Białego Domu. Otóż ten człowiek przyjechał z dwudniową wizytą jakoby oficjalną, gdzie był z honorami witany przez pana prezydenta, przez rząd. Spotkał się między innymi z tą elitą naszych, można powiedzieć, podobnych jemu Chazarów, czyli krótko mówiąc przyjechał do rodziny, do rodaków, którzy zapewniali go, że Polacy też będą płacić na tę rewolucję, czyli na ten fajdan, I już zapewnili go o pomocy militarnej. Z tego co wiemy, na drugi dzień wizyty, czyli 18, pojechał do Lublina, pod Lublin, gdzie ma powstać jednostka wojskowa, powstaje ona, sił polsko-ukraińsko-litewskich, czyli jest to już ingerencja, jest to wikłanie narodu polskiego, Polski, naszego kraju, w wojnę z Rosją. Jest to zbrodnia. Nie mogliśmy spokojnie stać i szkoda, że było nas tak mało, ale przez 2 godziny staraliśmy się być widoczni i przed oczy tych, którzy udają Polaków i tych, którzy nas wikłają w wojnę i szczują do wojny, czyli są podżegaczami wojennymi, powinni być aresztowani w normalnym państwie. Gdybyśmy mieli władzę, powinniśmy aresztować kogoś, kto nas próbuje wikłać w kolejną wojnę. Dopiero co z jednej awantury Polacy wrócili okaleczeni, zniszczeni z Afganistanu, to teraz nas na Ukrainę za chwilę będą wysyłać nasze jednostki. Otóż tam staliśmy z transparentem, który trzymaliśmy na proteście przeciwko zespołowi Enej, czyli przeciwko promocji banderyzmu. Banderland Halt po niemiecku, ponieważ w tym języku te komendy są znane tym ludziom i tym, którzy nawołują do tej tradycji banderowskiej. I to, co zrobiliśmy, odniosło taki skutek, że nie wytrzymywali także dziennikarze, którzy przyjechali z Poroszenką i krzyczeli do nas, że nie mamy racji, ale nie merytorycznie, tylko że jesteśmy od Putina, czy na tej zasadzie typowe zagrywki. Policjanci nas nie przeganiali, o dziwo, chronili w pewnym sensie, nawet powiedzieli, żebyśmy odeszli trochę dalej dla naszego bezpieczeństwa, ponieważ kolumna prezydencka jest bardzo silna i może coś nam się stać. Przeszliśmy na drugą stronę ulicy Krakowskie Przedmieście, gdzie przez 2 godziny rozmawialiśmy z tymi, którzy z dobrej woli albo złej woli przychodzili i nawiązywali z nami jakąś dyskusję. Nie może być tak, że przestępca jest witany z takimi honorami i jeszcze od nas wyciąga pieniądze na rewoltę, na obalanie prawowitych władz, bo przypomnę, że prezydent Janukowycz, legalnie wybrany prezydent na Ukrainie przez społeczeństwo ukraińskie, czyli przez narody tam mieszkające, wybrali go na prezydenta, na tego, który miał politykę proukraińską, państwową prowadzić. Został obalony siłą za pieniądze Chazarów i dokonano zbrodni i dokonuje się nadal, ponieważ walki trwają na terenie wschodniej Ukrainy, a także są mordowani ludzie Ludzie, między innymi Słowianie, Polacy, są prześladowani, niszczeni. Dużo jest uchodźców, którzy uciekają z tych terenów od banderowców, uciekają właśnie na wschód, gdzie jest ratunek. Otóż zbrodnie, jakich się dopuścili ci bandyci, choćby na Majdanie, strzelając w plecy nawet swoim zwolennikom i biednym ludziom otumanionym, którym obiecano świetlaną przyszłość w ramach Unii Europejskiej, tak mniej więcej jak nas oszukiwano w ramach Solidarności, Wielkiego Ruchu Solidarnościowego, tak samo ich otumaniono dobrobytem zachodnim. Nic podobnego. Ukraina została okradziona przez takich oligarchów, takich złodziei jak pan Petro Poroszenko. I on ma wsparcie międzynarodowych bankierów tego złodziejstwa, między innymi pana Sorosza, który miliony dolarów wysłał na Majdan. Byli przeszkoleni najemnicy. Najemnicy są także werbowani na terenie Polski. Tu byli szkoleni między innymi w Komendzie Głównej, w Legionowie, to jest ośrodek szkolenia policji. I to jest zbrodnia, bo za nasze pieniądze, które się odbiera od ust naszych polskich dzieci, między innymi około 30 tysięcy, jak słyszałem, kształci się młodzieży ukraińskiej za nasze pieniądze. Nasza polska młodzież nie ma stypendium, nie ma możliwości studiować, a ci za darmo studiują, to znaczy za nasze pieniądze są utrzymywani. Jakim prawem? Czy Ukraina nas kiedykolwiek wspierała? W ostatnim czasie od 1991 roku, od tak zwanej odzyskanej niepodległości? Nic podobnego, nawet naszych towarów nie chcieli kupować. Dopiero za Janukowycza te stosunki zaczynały się normalizować w miarę. Natomiast cały czas jesteśmy okradani, niszczeni i w imię czego? I nam się wmawia, że mamy popierać naród ukraiński. Nie ma jako takiego narodu ukraińskiego. Jest zlepek wielu narodów na terenie Ukrainy. Największą, najbardziej liczną jest ludność rosyjska na wschodnich terenach. I to jest zupełnie inna mentalność, inna kultura, inna cywilizacja. Natomiast tutaj na zachodniej Ukrainie niestety do głosu dochodzi banderyzm, duch zbrodniczy, których znamy z czasów rzezi, między innymi rzezi wołyńskiej. Ale to nie tylko na Wołyniu mordowali, bo co najmniej w 5 województwach Kresów Wschodnich, a także po wojnie w Bieszczadach. Znamy ich metody, bo przecież do nas przywędrowali i w ramach tej nowej władzy komunistycznej zasiadali na wysokich stanowiskach państwowych, ale byli brani przeważnie do brudnej roboty, czyli do między innymi Urzędu Bezpieczeństwa. Byli szkoleni w słynnym Legionowie, byli później oficerami milicji obywatelskiej.
WB bili naszych patriotów, mordowali i o tym trzeba wiedzieć. A także mamy takich ludzi z tego kręgu kulturowego, z tej cywilizacji chazarskiej we władzach nawet Kościoła. Proszę sobie porównać nazwiska. Nie tylko Czuk, ale Sycz, na przykład Sycz, Nycz, to są z tego samego, można powiedzieć, miotu. I zaskoczeniem było dla mnie to, kiedy jeden z naszych kombatantów, człowiek, który walczył w ramach formacji Samoobrona na Wołyniu przed zbrodniami, ratując ludność cywilną, polską ludność, kobiety, dzieci, starców, usłyszał po 60 paru latach, że Polacy nie mogą uczcić choćby tych księży zamordowanych przez tych banderowców, takich w skrócie nazywamy, Chazarów, bo biskup kardynał Nycz nie zgadza się, bo nawet potrafił na spotkaniu z tym kombatantem dwoma rękami walnąć w stół i powiedział, że dopóki Polacy nie przeproszą za akcję Wisła, nie będzie żadnego pomnika upamiętniającego. A chcieliśmy na frontonie Kościoła Wszystkich Świętych taką tablicę upamiętniającą polskich księży wymordowanych przez ten Banderland, przez tych zbrodniarzy. Przypomnę, że Ukraińcy, tak zwani Ukraińcy, czyli banderowcy, Khazaria, wystawiła 400, prawie 50 tysięcy swoich ludzi, zbrodniarzy w formacjach niemieckich, hitlerowskich, w SS, SS Galizien, między innymi Nachtigall. Byli bardzo dobrymi strażnikami choćby w obozach koncentracyjnych, już mordowali naszych rodaków. Nie mówiąc już o tym, jak się wsławili w czasie Powstania Warszawskiego. Jak gwałcili, mordowali, palili. Także nie ma z naszej strony jakiegoś nawet współczucia dla nich, bo jeśli karę ponosili za udział, powinni ponieść w zbrodniach i za to powinni nie tylko przeprosić, ale zadośćuczynić także materialnie, odciąć się od tego. Ale jeśli oni teraz jeszcze od nas wyciągają pieniądze na ten banderyzm, na stworzenie właściwie Judeo-Banderlandii, to od naszego narodu nie powinni ani złotówki uzyskać. I nie mogą tutaj liczyć na jakieś współczucie, bo to jest nieprawda. Ukraina nie została napadnięta, jest odwrotnie. To Rosja została napadnięta. Rosjanie musieli się bronić. I dobrze, że prezydent Rosji broni swojej racji stanu, chroniąc się przed tymi bandytami, bo my ich znamy. I nie tylko my ich znamy, bo Rosjanie byli też mordowani w ramach tych formacji SS i tak dalej.
Wyjątkowo dzisiaj, bo chcesz o 14. No jak przyjedzie tam, to przynajmniej posiedzieć godzinę, półtorej, później tu razem przyjedziemy.
Nie chcę tego tematu szerzej poruszać, wystarczy, że spojrzycie Państwo w internet.
Już, no.
Między innymi nagrałem taki wywiad w czasie manifestacji 70. rocznicy bodajże Rzezi Wołyńskiej, tego marszu naszego pamiętnego, ze świadkiem właśnie samoobrony, panem Ryszardem Orzechowskim, już świętej pamięci, na krakowskim Przedmieściu. Proszę to poszukać, to nagrywał pan Zbyszek Juśków.
Co mi to obchodzi? To dawaj to na stronę internetową, na Facebooka. No i co ci po tym?
Myślę, że tam jest dosyć dużo materiału na ten temat, bo wypowiadali się świadkowie.
Popatrz sama.
I mnie, jako następcy tych tradycji obrony Polski, samoobrony Polski, nie wypada nie być na takich akcjach, kiedy przyjeżdża ktoś, kto podjudza do wojny na terenach dawnej Rzeczpospolitej.
To gdzie powinno się szczycić? Dzień dobry, witam. Tomasz Hoffman w sprawie pracy. Czy pani będzie w ten poniedziałek, bo tam mamy jakiś wigilię firmową i tak dalej. Czyli
Jeszcze oszukuje Polaków, że my mamy wręcz obowiązek ich wspierać.
a najwcześniej o której pani może być? Może być pani trochę wcześniej, czy nie?
Jak to jest? Że my mamy zbrodniarzy, złodziei, a poza tym te wszystkie narody wypracowały olbrzymi majątek ostatnio, zamieszkujące Ukrainę, i wschodnia, i zachodnia Ukraina już budowała jakieś zalążki przemysłu, chociaż na wschodniej jest najwięcej.
Znaczy, wie pani, no bo nie pod tym kątem tam będzie pracownica, która będzie miała pani pokazać, co pani ewentualnie ma robić, bo ona jest tylko raz tylko w biurze. To o której pani tam może być ewentualnie?
To jest właściwie okręg przemysłowy, bo tutaj na zachodniej to nie widać tego.
10 w poniedziałek. No dobrze, to adres pani zna, to widzimy się w poniedziałek o 10.
Natomiast okradziona została Ukraina i to też odsyłam do materiałów, które są w internecie.
Tak, dostała pani SMS-a. Dobrze, dziękuję bardzo.
Chodzi mi o złoto z Ukrainy, które wywieziono w czasie tego zamieszania na Majdanie. Wywieziono do Stanów Zjednoczonych, do Nowego Jorku. Około 90 ton złota. To co to za pomoc jest? Niby dla biednego narodu, który chce demokracji, chce sprawiedliwości społecznej, chce wyższego standardu życiowego, ekonomicznego. To jest zbrodnia, jest to oszustwo. Także my nie powinniśmy brać udziału w tej awanturze, zwłaszcza że ona grozi stanięciem po stronie okupantów, złodziei i wywołanie wojny. A wiadomo, jak się takie wojny kończyły zawsze dla Polaków.
Dobrze, i ustawiam, rozumiem, tego klienta na zwiedzanie, tak?
Mamy niestety przy władzy ludzi, którzy nawołują i do III Rzeszy, i do tej samostijnej Ukrainy, do banderyzmu, ale przede wszystkim to jest wszystko zasłona, bo czy Hitler to był, czy to była Chazaria, czy w ramach komunizmu, Związku Radzieckiego, na tych terenach wschodnich i Ukrainy, tej żyznej, bogatej ziemi i o bardzo dobrym klimacie, od wieków Chazaria próbowała stworzyć swoje państwo.
Dobra. Co? Gdzie to ma zamówienie?
Państwo oparte na Talmudzie.
Niestety, dopóki ten lud, ci ludzie, którzy podszywają się pod starotestamentalnych Żydów, nie wyzbędą się Talmudu, najbardziej rasistowskiej, zbrodniczej ideologii, nie ma z nimi żadnego dialogu i nie wolno nam z nimi współpracować. To jest śmiertelne dla nas i dla innych narodów zagrożenie. My nie walczymy z ludźmi, my walczymy z tą wrogą ideologią, która doprowadza do zbrodni, takich jak między innymi na Wołyniu 1943 roku. Dziękuję serdecznie i jeszcze raz życzę pokoju Bożego na te święta Bożego Narodzenia. W czasie świąt nie traćmy czasu, jeszcze raz apeluję na jakieś mało znaczące sprawy dotyczące bytu takiego tylko materialnego. Skoncentrujmy się na tym, co możemy zrobić i jak możemy jeden drugiemu pomóc, czyli jak możemy tę biedną ojczyznę ratować, jak stworzyć siłę, taką skuteczną siłę, która będzie broniła naszej racji bytu, bo jesteśmy zagrożeni biologicznie. Nie chcę się powtarzać, ale to nie jest przecież sprawa prywatna kilku osób, grupki narodowców świadomych. To jest sprawa całego narodu, naszego bytu. Jeśli my tym się nie zajmiemy, zostaniemy zniszczeni. I wszystko róbmy, żeby nie doszło do wojny z Rosją, z naszymi braćmi Słowianami. Współpracujmy ze Słowianami, ujawniajmy prawdę, kto stoi za Majdanem, kto stoi za tymi machinacjami na giełdzie, co się stało z rublem, kto doprowadził do krachu na giełdzie i tym podobne sprawy. O tym trzeba mówić. Kto nas okrada, kto jest złodziejem, kto odpowiada za podżeganie do wojny i kto chce doprowadzić do tragedii. I nie wykonujmy ich poleceń, nie róbmy ich roboty politycznej. Nie możemy ich wspierać. My mamy wszystko robić, żeby nawet piach w tryby sypać, żeby wyhamować to tworzenie imperium zła. I ono nie jest na wschodzie, wprost przeciwnie. To zło jest teraz wewnętrzne i że mając tego wroga wewnętrznego, musimy adekwatne środki przyjąć. Musimy być mądrzy, nie dać się sprowokować, wyprowadzić na ulicę, żeby nas znowu nie wykrwawili, tak jak to było w czasie Powstania Warszawskiego. Chrońmy naszą młodzież, rozpoznajmy ducha. Kto jest jakiego ducha? Kto co zrobił dla Polski? Nie kto jak ładnie mówi, tylko co do tej pory robił, z jakiej rodziny pochodzi, żeby ich rozpoznać. Szukajmy sprzymierzeńców i żebyśmy nie byli sami, bo najłatwiej jest powiedzieć, że się nic nie da zrobić. Nieprawda. Nawet nasi rodacy w obozie koncentracyjnym, będąc choćby w Oświęcimiu czy w innych więzieniach, jakichś miejscach kaźni na Pawiaku, nie tracili nadziei. Przykład ojca Kolbego, prawda? On został świętym, męczennikiem, ale wielu wspaniałych ludzi swoje człowieczeństwo I polskość zachowało w tych trudnych czasach. My mamy teraz trochę inne warunki, ale też można powiedzieć, że żyjemy już w takim europejskim obozie koncentracyjnym, tylko opartym na przymusie ekonomicznym. Inne metody są, ale są podobne. Też stajemy się niewolnikami, ale możemy być niewolnikami na własne życzenie, na własną prośbę, bo jeśli się sprzedamy, jeśli sprzedamy nasze wartości, a przede wszystkim jeśli wyrzekniemy się Chrystusa, wyrzekniemy się tego, co jest najistotniejsze, no to wtedy jesteśmy niewolnikami, to wtedy przykładamy rękę do zbrodni. Wszystkim jeszcze raz składam najserdeczniej życzenie. Niech ten Chrystus nowonarodzony, ta pamiątka Jego przyjścia sprzed 2000 lat będzie dla nas siłą, nadzieją, że to wszystko się nie opiera na pieniądzu, na tej polityce rządu światowego, który tworzy rabinat. Oni nie są w stanie zniszczyć naszego ducha, jeśli tego nie chcemy. Jeśli będziemy silni duchem, nie pozwolimy na zawładnięcie naszego choćby majątku narodowego. Nie pozwolimy na to. Chociaż majątek możemy tracić, ale najgorzej, jeśli stracimy nasze człowieczeństwo. Pan Bóg dał nam Polskę jako ziemię bardzo bogatą, o którą warto się bić. Wszystkie bogactwa tej ziemi i klimat, prawie całą tablicę Mendelejewa mamy polskiej ziemi, żyzną ziemię, góry, morze. Jest o co walczyć. Nie oddajmy tego obcym. Tutaj nie może być państwa chazarskiego, ale to my musimy każdego dnia stawiać opór. Nie może tak być, że kilku walczy, a reszta się przygląda. Roman Dmowski mówił, że ta bierność jest takim naszym grzechem narodowym. Dlatego apeluję, wspierajmy się wzajemnie. Będę po kolei informował o różnych spotkaniach, akcjach, co robić. Chciałbym, żeby było nas trochę więcej niż zwykle na naszych manifestacjach. Proszę popatrzeć na filmy, to co do tej pory robiliśmy. Jest to non-stop, codzienna praca, nie od święta, nie raz w roku na 11 listopada, ale codzienna praca dla naszej ojczyzny, dla naszego narodu. Jeszcze raz, niech Pan Bóg błogosławi wszystkim polskim rodzinom. Nie dajmy się schamić, nie dajmy się zastraszyć i stłamsić. My musimy z podniesionym czołem iść i być tutaj gospodarzami, dać odczuć im. I oczu nie spuszczajmy, patrzmy im w oczy prosto, tym złodziejom, tym zbrodniarzom, którzy próbują z nas zrobić niewolników. Człowiek szlachetny patrzy w oczy i mówi pełnymi zdaniami, nie kombinuje, nie kręci, nie musi nawet dużo mówić. Postawa nawet ciała świadczy o tym, kim jesteśmy. Bardzo by chcieli nas upokarzać, bardzo by chcieli nas widzieć takich stłamszonych. Bardzo się cieszą, jak Polacy chodzą po śmietnikach i to obserwuję coraz częściej.
Nie dajmy im tej satysfakcji. Dbajmy o swoją kulturę osobistą, o język, o strój, o czystość.
Ja muszę jechać aż do centrum miejskiego.
Niech choćby ze względów takich patriotycznych, nie pozwólmy im twierdzić, że naród polski to jest naród, tak jak oni chcą mówić, lud, że to są Polaczki, którzy nic nie potrafią, nieudolny, że jesteśmy nieinteligentni, głupi.
Po to, że tutaj będę płacił dwa razy drożej, dlatego że za chwilę spali.
Głupi dlatego, że <laughs> ja się nie dziwię, bo im służymy, ich robotę wykonujemy, bo nam zawsze wyrzynali elitę narodową, a zostawiali hołotę, ludzi prymitywnych, którzy im służyli i tak widzimy to do dzisiaj. Ale Polak to ma być człowiek, który wie, kim jest. Ma swoją godność, ma swój honor, pojęcie honoru. Roman Dmowski też o tym mówił, że honor u mężczyzny, a cnota u kobiety to są filary cywilizacji naszej łacińskiej. O to dbajmy. Poczucie honoru, godności. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za to nagranie panu Piotrowi, że ma odwagę. Myślę, że ten materiał posłuży komuś do przemyślenia. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Spotykamy się prawdopodobnie za tydzień.
Panie Sławku, dziękuję bardzo. Dla niezależnych mediów nagrywał, realizował Lawina. Dziękuję Państwu.